Cześć, witajcie, tutaj MinecraftSuper, tak, to jest moja, to jest prezentacja mojego tekstur paka. Jezu, jakie mam klatki. Tak, za jakieś pół godzinki będę miał już lepszego kompa, bo mi brat mi pożycza. I będę mógł coś tam jeszcze nagrać, jak sobie skonfiguruję, pobierę program. No i no, pierw, pierw tak, przedstawię wam bloczki. Są takie pod ten. Takie defaultowe, bo mi się coś nie wgrało. Znaczy, nie chciało mi się za bardzo też robić. Zrobiłem takie na o dwa, ale coś mi się powaliło i tylko mam na G M tutaj takie coś. Jak tutaj mam resztę bloczków. Nie chciało mi się dużo tych bloczków, tylko sobie tylko tak wziąłem jakieś randomowe. Dobra. Przejdźmy może do itemków, potek, particlesów itp. E, dobra, taki mieczyk. Sam, sam robiłem, sam robiłem mieczyk. Tak sam robiłem. E, ogólnie pozmieniałem tego tekstur paka, bo nie był do końca taki, jaki chciałem. Tak. E, to zostało oczywiście. To, to, to. Jak założymy, jest taka, a jak na F pięć jest tak. Ten znaczek Supermana. To, to jest najlepsze. Przynajmniej dla mnie. Odłóżmy sobie. Byle jak. Żelazny. Oczywiście ten mieczyk żelazny od Blanka sobie wziąłem, bo nie chciałem się za bardzo robić, a mi się on, po, szczerze mówiąc, podoba. Tu już chyba nie ma tego znaczka Supermana, bo już nie pamiętam. Tak, tu już tego znaczka Supermana nie ma. To już zwykłe. I tak samo we wszystkich innych, ale pokażę, żeby było, nie? I tak, nie wiem czy za lajki. Nie, od razu wam dam tekstur paka. Pomyśl, bo w sumie po co? Po co? Nie, nie ma po co to. To jest, nie, to jest nie wiadomo po co. Yy. Jezu. Piątka. To jest op. Dobra, już nie będę tego odkładał. Usunę, usunę sobie. Dobra. Sobie już wezmę od razu tą zbrójkę. Steak. Jezu, może włączę G M A. On będzie lepiej. G M zero. Eee, aha. Dobra, zapomniałem, że to jest single.
Do, la, do lawy. Jak będziecie mieć lagi, to przepraszam, ale naprawdę muszę mieć lepszy komputer, bo przy nagrywaniu ile F P S-ów mam? Yy, p, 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 cztery, pięć, trzy. cztery, trzy albo cztery albo pięć. No, i no, nic na to nie za bardzo nie poradzę. Gra A nie chcecie mieć mega, mega jakiejś najstraszniej gra, grafi, grafiki filmu, znaczy obrazu, tak. A w sumie to na YouTube też mogę ustawić, żeby było mm, siedemset dwadzieścia p. Dobra, tak. Cyk. Nie chcę mi się już odkładać przez te lagi, więc nie będę tego odkładał na razie. Tak. Tu mamy enchantowane itemki. No Jezu. A właśnie, zapomniałem wam łuk pokazać. Czekajcie. Łuk został, łuk jest, został defaultowy. Tylko particlesy łuku są takie inne. O, takie trójkąciki, to są też particlesy tego. Criticala. Serduszka też mi się coś nie zrobiły, ale to jeszcze, to jeszcze spróbuję podmienić. Jeszcze spróbuję podmienić w particlesach. Particlesy, bo ja tak particlesy podebrałem wszystkie, ale no. I tam niektóre robiłem sam. Na przykład ten, zaraz wam wszystko pokażę zresztą. Dobra, tak się prezentuje diamentowy set. Tak się będzie, tak się, tak się prezentuje żelazny enchantowany set. Tak, teraz nie mam internetu, więc te, tego wam nie wrzucę, ale myślę, że z, jakie, jakie, tak, dzisiaj mamy zresztą dwunasty i o jakiejś może piętnastej wam to wrzucę, albo nawet wcześniej. Zobaczymy. E, no, dobra, tak, tak, to sobie odłożę. Chainowe i kamienny miecz z, z to zdejmę. Wiem, naprawdę, mi przeszkadzają też te lagi, wam pewnie też. O, i animacja enchantu. Właśnie na tą animację. Ta sprawa na lagach to by była lepsza. Gdybym miał internet, to bym nagrywał z jeszcze Google Plusa, bo wiecie, że szukam ten, tak nie mam internetu, więc nagrywam z tej nagrywarki. No, więc co.
Nie wiem, czy nie będzie w ogóle słychać, bo coś, coś mam ostatnio z mikrofonem. Tak. I coś mi się czasem, czasem wyłącza. Albo w ogóle nie działa przez jakiś tam czas. No gdyby było, gdybym miał lepszego kompa, to bym, to bym miał płynnego Minecrafta przy nagrywaniu tą nagrywarką, czyli M S I Afterburner, darmowa nagrywarka. Na razie darmową będę taką nagrywał. Jak będę miał na przykład lepsze, jak będę miał kompa lepszego, to wtedy będę nagrywał tą, tą nagrywarką, a jak będę na moim słabszym kompie, to będę po prostu normalnie nagrywał z Google Plusa, tak? Że nie znajdę, aż nie kupię sobie lepszego kompa, a lepszego kompa sobie kupię za rok. No, bo hajs się zbieram. Więc tak się prezentuje, o Jezu. Tak się prezentuje ten skórzany set enchant i miecz. Zaraz będą particlesy. Będą particlesy i ten. Zaraz tak, łuk. czterdzieści siedem strzał, refy, koksy. Yy, tak. Oczywiście. Enchantowany łuk napięty. Jeszcze postaram się to na inne rzeczy zmienić, że będzie czerwone, chyba że nie chcecie, piszcie w komentarzach, to tego nie będę zmieniał, a jak coś, to wam zmienię i pod, podeślę inny link do tekstur paka, nowy. No, więc no. Dobra, przejdźmy, albo czekajcie, co tu jest. O, tu mamy jeszcze itemy. Teraz przejdziemy do e, particlesów z refila. Tak, takie są fajne kwadraciki, bo można łatwo rozpoznać, czy ktoś zjadł koksa, czy refila. Nie? Teraz koks. No to jest łatwo po prostu rozpoznać. Sobie schowam to tu. I wezmę już. O, tyk, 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 tyk. E, zwykłe kilof, siekierka, łopata. Takie, takie, takie. No, więc to takie, takie, takie. I tu są to już defaultowe rzeczy. Ja nie będę wam chyba pokazywał, chyba że chcecie. Nie, do mnie to nie ma różnicy, piszcie w komentarzach. To w sumie nie, nie, nie będę tego pokazywał, to nie ma sensu. Przejdę do particlesów od razu sobie wypiję mleczko z tego, bo mam, parti, mam te particlesy z tego koksa. A ja wam pokażę potek normalnie, wszystkie particlesy, tak, co mam polskie przygotowane. I, i tenki takie perełki.
E, tak. Tak. E, pi, pitne, pitna regenka. Party klasy. Co? Daj mi minutę, mama. Minutę! Minutę! No minutę daj mi! Czekajcie, ze dwu. Idę. Już jestem, byłem po śniadanie. Yy, dobra, przejdźmy do speeda. Jak? Zarąbiste particlesy. Mi się to, mi się to podoba. O. Dobra, teraz tak fire resist. Jezu, takie te particlesy. Rzucimy sobie teraz, o. Sobie tak, cyk. Takie pomarańczowe particlesy. Teraz poison, sobie wezmę już mleczko. No. Dobra. Jak się prezentują particlesy tego? Poisona. Aktualnie śniadanie, więc. Mm. Nie. Gwiazdeczki. Bo tak. Tu pierwszy tak pokażę. O. Zaraz to odłożę już tu. I teraz tak. Pitny slowness. Te takie szare. Strength. Jezu, mi pies piszczy. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Jeżeli będzie słychać w ogóle mój mikrofon, bo tego nie wiem. Dobra, tak.
I tak. E, dobra. Takie particlesy. Takie particlesy. Zostały nam dwie ostatnie potki Invisibility. No i to powoli będzie wszystko. I to będzie wszystko w sumie w tekstur packu. Tylko jeszcze wam pokażę tą lawę i wodę. Particlesy. I perełki. O. To będzie już powoli na tyle w tym tekstur packu. Weźmiemy sobie to, to. To wszystko. Teraz tak. Yy, tak, cyk. Są takie, o. Perełka jak leci, to jest taka niebieska. To jest węgiel, to jest emerald, to jest żelazo, to jest złoto, to jest diamencik. No więc no, mm, co? Teraz wypijemy sobie mleczunko. Ja miałem już weku. Dobra. O Jezu, wylewam wylewam, wylewam. Dobra. Eee, wziąłem sobie koksa. Kolorowy ogień. Sobie sam robiłem. Takie particlesy wody. Defaultowe. No niepotrzebne. Teraz tak, G M M mode jeden. Team set. Nig hit, nig night. I teraz tak. Nie to, to. Wziąłem sobie zombiaki. Żeby mi nie chodziły po wyspie. Zrobię sobie, o, je tutaj. Jezu. Jezu, ja nie mogę, ja, ja przez te lagi nawet nie mogę zrobić, że nie mogę ten e, latać. Weźmiemy sobie kilka zombiaków z mieczem. Dobra, dajcie mi mieczek. Jakiś jest diaksowy na sharpness? Jest. Dobra, i teraz patrzcie. Takie gwiazdeczki. Mówię się, spróbuję jakieś... O, widzicie? I te kąciki to są criticale. No, no to, są, to jest mój cały tekstur pack do P V P. Nic innego nie ma. O, i taki beacon, to fajne. Animacja. Leci. Ja wiem, czy mam tutaj do kawałek. A, coś mi się zbugowało. Dobra. Walić! Czym, czym się sielamy, to się nie posramy. Sielam panara. Nara!